Siema, ja jestem Sylwest, a dzisiaj wam w tym drugim moim poradniku, jeśli chodzi o serwer Totalnego Polskiego RPG, nagrywam to dość dzisiaj późno. Miałem to wcześniej wystawić ten odcinek, ale po prostu no nie miałem czasu, bo szkoła i takie inne sprawy. Dzisiaj mówię wam każdą frakcję po kolei, ja natomiast pracuję w taksi. Taksi się zajmuje dowozem klienta do danego miejsca. Żeby dojść do taksi, potrzebny jest nam 50 score, 53 score i żeby móc normalnie tam sobie funkcjonować w taksi. Po prostu też tak naprawdę nie można przemalowywać samochodów, ale ja zrobię wyjątek. A co mi tam? Przemaluję go na biało. Jest super. Dobra, co by tu powiedzieć? No taksi zajmuje się ogólnym przywozem klientów, po prostu dzwonią pod komendą ukośnik taksi. Akurat tutaj to miejsce to jest właśnie sklep z samochodami. Aż wyjdę i wam pokażę. Możemy sobie tutaj kupić jakieś auto po prostu, co nie? Staliona, nie Staliona, ze sportowych to jest Alfa i tak dalej, i tak dalej. Samochody rejestrują urzędnicy, czyli ludzie, którzy dają nam prawo jazdy na każdą kategorię. Ja owszem byłem w urzędzie, ale odszedłem, ponieważ ta praca mnie już nie fascynowała, po prostu ekipa jest tak naprawdę tam nieogarnięta, po prostu każdy każdemu zabiera klienta i po prostu dlatego zdecydowałem się dojść do taksi. Owszem, straciłem na tym score, bo mam tylko teraz 60. No i jestem sam na serwerze, dlatego wolałem to teraz tak nagrać, bo po prostu nie ma tak osób, które by mi tak przeszkadzały i by mnie tak wzywały co chwilę. Po prostu tu jest właśnie baza urzędu. Urząd się, tak jak mówiłem, zajmuje rejestracją samochodów, pozwoleniami na broń. Można, no po prostu to jest tak, kiła, miła i tak dalej. Po prostu tutaj musisz być refleks, musi być, czyli po prostu kto pierwszy, ten lepszy, czyli szybko wystawiasz binda, co nie? Musisz być pierwszy, jeśli wystawisz binda, co nie? Powiedzmy, jak ja teraz wystawię zgłoszenie przyjęte, stój w miejscu i tak dalej. No to po prostu musisz być pierwszy, a w taksi tak nie jest, po prostu w taksi ich postój jest o tutaj po lewej stronie i po prostu tutaj się normalnie wjeżdża i się ustawiasz, co nie? A nie tak jak tam, że stoisz, jeździsz sobie po całej mapie i po prostu nie to, że mówię, że gardzę urzędem, po prostu w urzędzie tak naprawdę nie dostajesz wypłaty, tylko ile zarobisz, tyle masz, co nie? Możesz tam dostać awans, tylko że po prostu musisz być dostępny cały czas na serwerze i cały czas obsługiwać klientów.
Co by jeszcze tutaj na temat urzędu wspomnieć? No urząd, no tak można powiedzieć, najbardziej płatna, najbardziej zarobkowa frakcja, bo po prostu to, co my damy mu, te 10 tysięcy na tą rejestrację, to wszystko idzie dla niego, te całe pieniądze idą dla niego, nie idzie coś takiego jak tutaj w taksi, że o, tutaj mam panel na F6 i po prostu biorę gracza, którego wsiadł mi na taksówki i będę musiał ten, po prostu 50 dolców jest za 1 kilometr, więc to jest dla mnie opłacalne. Po prostu tutaj w taksi w tydzień dostaje się wypłatę 2 miliony. Nasze pieniądze możemy znaleźć w banku pod naszym danym IP, pod naszym danym ID, o matko, nie IP, przepraszam. Co by tu jeszcze omówić? Jeszcze tak na propos. Tutaj mamy policję, a to policja to za dużo, to no co by tu mówić? No łapie, jeździ, jak to policja. Jeden z moich kolegów właśnie jest złapany, bo robiliśmy, jakby to powiedzieć tak trochę nieładnie, taką rozjebundę, czyli po prostu wezwaliśmy policję i zaczęliśmy zabijać policjantów, po prostu taki na luzie, to było wszystko, co nie. I normalnie tutaj ma swoją bazę właśnie policja. Aby do policji dojść, potrzeba jest 120 score. Nie można być w żadnym gangu, trzeba być ogarniętym graczem tam w podaniu. No podanie trzeba owszem napisać na stronie, którą podam w linku. Co by tu jeszcze powiedzieć? No administracja jak administracja, no administracja to nie jest frakcja, możemy po prostu starać się o kit moderatora serwera, ale musimy czymś sobie na to zasłużyć, owszem. Na przykład musisz mieć najmniej 100 score, musisz coś zrobić dla serwera, powiedzmy dać stówę albo po prostu coś pozarabiać, co zamierzasz zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze kolega z klasy mnie pewien prosił, żebym mu jeszcze pokazał, jakie są sposoby zarabiania, więc udamy się właśnie w miejsce, w którym też możemy właśnie sobie zarobić. <clears throat> Owszem, jadę inną drogą, bo jadę inną drogą, ale po prostu będzie dla mnie tą drogą będzie dla mnie krócej i lepiej. Wow, ale mnie podbiło. No i co by tu jeszcze wspomnieć? A no policja, no dostaje wezwania, po prostu ktoś się zabije, bierzesz na niego SS-a, co nie, później musisz włożyć to na stronę internetową, do screenshotowni i po prostu, żeby to wszystko pięknie, ładnie wyszło.
I tam to wszystko zgłosić, nie zgłosić i tak dalej. Owszem, jest godzina 2:01. Nie zdziwię się, jak jutro zaśpię do szkoły. Ale tak bywa, bo po prostu się obudziłem i mi nagle tak wpadło na myśl, że nakręcę filmik. Więc pojedziemy tutaj do tego miejsca, pokażę wam, jak się w nim zarabia. Tak na szybko, ja mam 260k. Nieźle. Chociaż policja miejska skonfiskowała dzisiaj broń za 3 miliony, a to już jest wydatek. Jest wydatek, ponieważ AK miałem 400 naboi, tam w AK kosztuje 75 naboi kosztuje 75 tysięcy, więc to był lekki wydatek. 25 naboi jeszcze miałem w snajperce, to jest już 200k. A miałem 30, ale 5 się zużyło. No i po prostu nóż, 3K i tak dalej, i tak dalej. Co by tu jeszcze mówić? No po prostu tutaj się wbije. Zaraz wam pokażę. Pokażę wam normalnie, jak to coś buchło. Ok. Możemy tutaj sobie wsiąść do tego widlaka. Mamy na lewym shifcie uruchamianie i strzałeczkami sobie wybieramy. Co zapomniałem wspomnieć właśnie w poprzednim odcinku i po prostu nie nakręciłem tego, zapomniałem. Jest godzina 2:09, więc nie wiem tak do której będę to nakręcał, ale do którejś to nakręcę. Nie wiem, co by tutaj wam takiego tłumaczyć na temat tartaku. No po prostu bierzemy piłę. Ech, głupie pytania mnie doszły właśnie tak na prywatnych wiadomościach. Jak kosić drzewo piłą, jak uruchomić piłę. Po prostu podchodzimy do ciemnego miejsca, klikamy lewym kontrolem albo lewym przyciskiem myszki i po prostu nam się zaczyna to drzewo ciąć. Za każde ścięte drzewo i podniesiony kawałek dostajemy 400 dolarów. Ale tutaj jest naprawdę bardzo wolno się zdobywa score, ponieważ tutaj po 10 drzewach albo po 15 się dostaje dopiero jeden score, ale można przy tym dużo zarobić hajsówy. No i bierzemy ten nasz wózeczek. No i po prostu jeszcze od razu wam wytłumaczę, którym się bierze, żeby nie było lol, czy on aha, skręca. Dobra, bez komentarzy. <laughs> Nie wiem, czy wy też to widzicie, że on po prostu skręca ręką w kierownicę. A i mamy tę klawiaturę numeryczną i tam mamy dwójkę, żeby na dół wziąć i po prostu możemy ósemką to brać na górę, ale mi się zbugowała klawiaturka i nie wiem czemu, po prostu mogę tylko dwójką to wziąć. No i teraz to odwieziemy. I za odwiezienie, owszem, też o matko, pięć. No też dostajemy 400 dolarów.
Nasze oczekiwane 400 dolarów. Jestem nieogarnięty w jeździe, ale pozdro. Dobra. <laughs> Pisją i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu będą pozdrowienia dla wszystkich no, tych widzów, co chcą mnie zasubskrybować, którym się podobał filmik. Podobał się filmik, ale jeszcze nie będę kończył, bo jeszcze nie zdążyłem wam wytłumaczyć wszystkiego. I po prostu teraz wstawię ten wózek. A, piła, jeśli chodzi o to, nie zostaje dla nas. Po prostu mamy tutaj taką strefę, w której nagle, jeśli chcemy powiedzmy tym wózeczkiem wyjechać nagle, o, spodobał mi się wózeczek, zarejestruję go i tak dalej, i tak dalej. Chcemy wyjechać, po prostu nas cofa do tego miejsca. Jak zauważyliście, ja biorę... No coś tu wybucha co chwilę, co chwilę coś tu wybucha. Mam nadzieję, że mi taksi... No, taksi nie wybuchnie. Zwykli cywile nie mogą jeździć taksówką. Jak to cywile? Cywili nie można wpuszczać do bazy, bo to jest wtedy automatycznie, jeżeli ktoś zauważy. Obojętnie kto, jaki gracz, nawet jakiś ktoś podkabluje. Po prostu automatycznie wylatujecie wtedy z frakcji. I dostajecie 40 score na minusie i 400 tysięcy też na minusie. A troszeczkę trudno jest to uzbierać, bo ja wczoraj dostałem od lidera urzędu, Jokera, bo odszedłem właśnie z tamtej frakcji. Ale szczegółów gadać nie będę, bo po prostu żal dupę ściska, że tak powiem. No i dobra, na niższej zrobimy sobie hardcore. <laughs> Mimo to, że jestem kierowcą nie najlepszym, ale jak to powiedziałem, tak zrobimy. Wow, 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 wow. No dobra, to nie wyszło mi. Ale jesteśmy cali. <laughs> Dobra. Co ja jeszcze to miałem powiedzieć? A, koncert naftowy. Właśnie, koncert naftowy. Wow, dobra. Zaraz podjedziemy do koncernu naftowego. Tylko naprawię auto. Samochody frakcyjne możecie naprawiać za darmo. Jeżeli chcecie swoje samochody po prostu naprawić, wam się to nie opłaci, bo po prostu jeżeli powiedzmy zniszczycie zderzak w Infernusie i światło i kawałek silnika, tam będziecie mieli uszkodzony, to po prostu za to zapłacicie 50 tysięcy, a bardziej by się wam opłacało po prostu zaparkować ten samochód Komendą ukośnik zaparkuj zniszczyć i on się tam zrespi w tym samym miejscu, gdzie go zaparkowaliśmy. To nie jest tak, że musimy co chwilę jeździć tutaj do tego mechanika i po prostu go naprawiać. Teraz go zatankuję. No i właśnie. Tutaj, jeżeli wam chodzi o te tanku, to tutaj możemy napisać, ile chcemy litrów. Ale ja zatankuję do pełna. I tyle. No i zaraz się wybierzemy w to miejsce, gdzie powiedziałem, że będzie koncert naftowy. Jej. Tak, będzie właśnie koncert naftowy, tak jak mówiłem. I to będzie spoko. Jeszcze jakby ktoś wiedział po prostu, jak do Camtasii dodać własną muzykę, żebym mógł sobie jeszcze zrobić intro, ogarnąć, to bardzo proszę o jakieś komentarze, prywatne wiadomości, coś takiego z odpowiedziami po prostu, bo ja tego nie wiem, bo ja po pół roku już troszeczkę zapomniałem <clears throat> paru rzeczy. No i jutro będzie seria z Minecrafta. Z kolegą będę grał, przechodził całą mapkę escape'ową. No i jedziemy do tego miejsca. Chcecie, to teraz puśćcie sobie muzykę, nie wiem, coś zróbcie. Albo ja puszczę muzykę. Ale nie wiem, czemu nie działa. No i jedziemy. A no właśnie, tak a propos, właśnie te miejsce, co byliśmy wtedy z tą paczką w pierwszym odcinku, to było właśnie tam, byliśmy przy bazie koncernu naftowego. A koncern naftowy to jak zwykle się zajmuje, jak sama nazwa wskazuje, dowozem paliwa do stacji. I oni tam wielkiej roboty nie mają, to jest po prostu, tak można powiedzieć, taka leniuszkowata taka robota. Jedna z łatwiejszych. Taksi najłatwiejszą ludzie nie jest frakcją, bo po prostu powiem wam tak. <clears throat> Wbijecie po prostu i nagle wam się bierze 30 bindów, wyskakuje, że ktoś wzywa taksi i to tego nie ogarniecie. Bo po prostu najpierw musicie jednego klienta, później drugiego i tak po kolei. Jeżeli jesteście sami i nagle wam osoby wypisują, że tego, to piszcie normalnie, że nie możecie, bo się zajmujecie innym klientem. Zbindujcie sobie klawisz pod komendą ukośnik bind say i dan matko bind powiedzmy 8 spacja say cześć, co nie? No i tam mamy, po prostu i teraz podjedziemy do tego koncernu. Ja chyba złą drogą pojechałem, tak, złą drogą. A ja jak zwykle jestem obeznany w tych mapkach. Aha. Dobra, mój błąd to był, tak po prostu teraz nie lukamy na mapkę, tylko jedziemy na pamięć.
Mimo to, że tutaj jest normalnie, jeśli graliście kiedyś na jakimś serwerze, coś takiego Player Life, to tu jest normalnie chyba jakaś rzecz, nie wiem, nie pamiętam, nie gram tam. I po prostu tutaj mamy właśnie ten nasz koncern naftowy. Jej, tak, super, wiem, fajnie. I tutaj po prostu bierzemy tira na samym początku, bierzemy tira, jeździmy do każdej ze stacji. Tankujemy każdą ze stacji i tak naprawdę mamy wolne. Tyle filozofii. No i co by tu jeszcze, co by tu jeszcze? A, skazańcy to nie jest frakcja, tylko po prostu za zabicie kogoś albo za kradzież po prostu idziemy do więzienia. A, no właśnie, jeszcze pomoc drogowa. Pomoc drogowa. Kolega mnie prosił o to, żebym jeszcze pomoc drogową wytłumaczył. Tak tłumaczę już tak wszystkie frakcje, to już pomoc drogową. <clears throat> Bazę to już chyba widzieliście już gdzie jest, co nie? No pomoc drogowa zajmuje się holowaniem pojazdów, tankowaniem i fiksowaniem pojazdów, czyli naprawianiem ich za kosztem 5000 dolarów. No i nie wiem, czy mam wam pokazywać tą bazę, czy nie, ale raczej będę już kończył w tym nagrywaniu. To będzie już dzisiaj cały odcineczek, a jest już teraz godzina 2:19, więc minęło te parę minut. Więc ja będę się raczej z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dla mnie to jest naprawdę wiele. Był z wami Sylwestr, poradnik dla TPR-a. Cześć, do następnego odcinka. A tak w ogóle, w następnym odcinku napiszcie, co mam wam pokazać w komentarzach, normalnie. Co pokazać, co zrobić, jak zrobić i po co zrobić. Bo w tym odcinku takie jakby streszczenie zrobiłem. Tak więc, cześć!